Siema, siema, jestem SharniX. Nie no, dzisiaj była aktualizacja w Brawlu. <clears throat> Nie no, no to jeszcze jest aktualizacja w 1v1.LOL. I dodali nowy tryb zombies i co to? Jakieś nowe skiny. Hot Dog, Justin, Ray, Cyber Face, nie wiem, są chyba 4 reklamy trzeba. Cox. Bardzo fajnie, tutaj nic nie dodali w ustawieniach może? Nie. Ale nowy tryb zombie, więc sobie gramy go. Nie wiem, czy to jest z kolegami, czy nie, ale to będzie koks, mi się wydaje. Dobra, jesteśmy. Mam już Arrive in 10 sekund. O kurde. Będą mnie nachodzili zombiaki. Tu można budować. O lol. Ale koks. Buduję się do góry. Ale ja pro player. Kurde. Jak oni szybko biją! Aha, dobra, oni mają kill off. Nie! Umrę. Ten typ nie należy do najlepszych, ja sobie przyciszę. O nie. Są jakby ludzie, co mają skina zombiaka. Dziwne to trochę, ale... Fajny trybik. Jedna fala za mną. Wolul. Trybik bardzo fajny. Moja taka ocenka to jest jakieś 8,5 na 10. Nie, umrę. Nie. Naprawdę umrę. Dobra. Dobra, szybko, szybko, szybko. Przoduj. Ale kozak. Ej, czy to za to się dostaje coiny? Będzie fajnie. Nie, zostaw, zostaw, zostaw. Oni chyba mają co grę coraz więcej HP i umorą. Ale naprawdę, trybik 8,5 na 10, to już mówiłem. I mega fajny. O, oczywiście reklama, to widzimy się już po cięciu. Dobra, gramy jeszcze raz sobie ten trybik. No bo mi się wydaje, że fajny jest. Dobra, to ja się zbuduję. Wiem, już mam taktykę. Tylko muszę kilka ramp zbudować, żeby się trzymało jakoś mocno.
Nie spadłem. Dobra, on... Dobra, nie mogę tak dostawać obrażeń, bo to jest naprawdę złe. Umrzyj! Dobra. Żyję. Dobra, już tam dalej nie mogę iść. No spoko. Mega fajny trybik. Oj. Ile ich tu jest? Oni co grę mają jak więcej HP. To jest trochę przerąbane, ale... I teraz sobie wejdę na górę. O nie, spadłem. Jeszcze jak najwięcej ramp zbuduję, żeby się tutaj jakby zaczynali na tym. Nie, oni są szybcy. Mega, o nie. Tak na 3 rundy. Czy 2. Nie, chyba 3. To... O nie. To HP mam duże, ale umrę zaraz. Mam 50 HP. Ja nie jestem jakiś super, hiper dobry. Mówię to kolejny raz. O matka. W sumie jakby takie boty... O nie! Polazłem ci pod celownik i umrę chyba. Umrzyj, umrzyj. Czemu stopy strzelam? O dobra, umarłem. Ale myślę, że fajna aktualizacja. A więc no możecie zostawić lajka, nie zmuszam. To tyle z tego materiału. Pa, pa.